No i więc dobra, żeby w ogóle mieć peleryneczkę taką bez modów, musicie sobie wejść na stronę nie Optifine, tylko Optifine. Macie ją w opisie, ale pewnie i tak nie skorzystacie z opisu. Potem musicie właśnie tutaj kliknąć Donate, nie Cape. Tutaj musicie sobie wpisać username, czyli na przykład mój, Fajlajpiczek. No i tutaj to zostawiacie, bo i tak będziecie to później zmieniać i robić jaką chcecie peleryneczkę bez tych napisów off. Gdy już to zrobiliście, musicie wejść w Minecrafta z Optifine'em, koniecznie z Optifine'em, ustawienia, dostosowywanie skórki, peleryna Optifine i otwórz edytor peleryny. Przeglądarka nam się właśnie otworzyła, no i co mamy tutaj robić? Ja mam tutaj swoją peleryneczkę, wy będziecie mieli tą, którą wybraliście losową, jeśli nie wybraliście, to tą czerwoną z pomarańczowym napisem Optifine. No i wystarczy, że tutaj klikniemy Banner Generator, no i przeniesie nas do strony, <laughs> na której będziemy mogli sobie robić peleryneczkę, więc dobra. Dobra, więc jesteśmy na tej stronce. Na YouTubie <laughs> jest trochę, no nie wiem, czy jest dużo, no ale trochę jest tych poradników, jak zrobić sobie ładną peleryneczkę. Ja na potrzeby odcinka nie zrobię ładnej, zrobię jakąś klasyczną, taką może jeszcze dam na środku coś niebieskiego, <laughs> takie coś na przykład. A <laughs> jeszcze tak, <laughs> jeszcze, na górze chcę takie coś, no jeszcze tak. Nie, no nie będę dalej robił, no ale ważne też w pelerynce jest to, że jak dodamy na przykład dwie warstwy dodatkowe, bo mamy teraz 1, 2, 3, 4, 5. Jak damy jeszcze dwie, raz, dwa, to tutaj jest takie coś i nie będziemy mogli mieć pelerynki <laughs> już. No i to też da się zmieniać, na przykład będziemy mieli szare, to tło, które zostało, to jest szare. No i zobaczmy, no i jak zrobić, żeby ta peleryneczka była w grze. Wystarczy, że skopiujemy sobie ten cały link, wrócimy na tą stronę, no i tutaj tą moją usuniemy, no i to wklejamy. No i jak widzicie, mamy tą peleryneczkę, tutaj też możemy sobie zmieniać, na przykład od czarnego koloru to się jakby w niebieski robi. Tego nie widać, bo dałem ciemny niebieski. Jak zrobimy tak, Aha, <laughs> jeszcze muszę zrobić tak, to od czarnego będzie przechodziło w niebieski. Ja tak zostawię, jest to brzydkie, no ale na potrzeby poradnika. Więc kliknijmy save. No i keep updated. Jeśli nie macie keep updated, to dlatego, że tutaj właśnie zrobiliście za dużo warstw. No i teraz wejdziemy w Minecrafta z powrotem. No i musimy teraz po prostu kliknąć przeładuj pelerynę, no i będzie, no patrzcie, peleryna zostanie przeładowana w ciągu 15 sekund i jeśli wam ten napis zniknie, to będziecie mieli już przeładowaną pelerynkę, no więc poczekajmy. Dobra, zniknął ten napis, no i teraz wejdźmy na przykład na no jakiś świat survival, albo po prostu solo świat. Więc wchodzimy i jak myślicie, czy będę miał tą peleryneczkę? O, tu robiłem. <laughs> Co ja tu zrobiłem? Tu robiłem miniaturkę do bałwanka. No i tutaj był ten świat, na którym robiłem te ciekawostki. No i teraz klikam V, bo u mnie zamiast F5 V jest. Czy będę miał tą peleryneczkę, czy nie? Mam peleryneczkę oczywiście. Jeśli wy też macie, zostawcie łapeczkę do góry. Albo może suba <laughs> zostawcie, jeśli macie. No i w tym odcinku nie mam wam nic do powiedzenia, tylko muszę jeszcze zmieniać sobie z powrotem peleryneczkę, a ja nie mam do niej linku. Dobra, ale pa, życzę wam miłego dnia.